13 kwietnia 2024 roku w Folwarku Łochów odbył się ogólnopolski zlot Forda Mustanga. Połączony był on z premierą siódmej generacji, czyli modelem S650. Fotorelacja, link w opisie. Po przyjechaniu z tego zlotu stwierdziłem, że jest to samochód na tyle ciekawy, że warto doczytać i opowiedzieć o jego historii. W ten sposób zapraszam Was do obejrzenia pierwszej części filmu na temat historii Forda Mustanga S650, czyli siódmej generacji.
Okay, let's ride.
Cofnijmy się do początku marca 2016 roku, kiedy to wyciekły do sieci fragmenty North American Production Forecast z czerwca 2015 roku. W dokumencie tym znajdziemy informację, że nowy Ford Mustang o oznaczeniu roboczym S550NG, czyli New Generation, zmienia oznaczenie na S650, a jego premiera zostaje przesunięta ze stycznia 2022 roku na maj 2020. Jednocześnie znajdujemy tam informację, że zakończenie produkcji modelu szóstej generacji, czyli S550, zostaje przesunięte na kwiecień 2020 roku. W całym filmie nie będziemy mówić o wszystkich przesunięciach daty premiery, dlatego że było tego naprawdę dużo i łatwo by mi było Was zanudzić. Natomiast jest to pierwsza informacja i uznałem, że warto o tym powiedzieć. Przejdźmy natomiast do tego, kto stoi za projektem i nadzorem projektu Forda Mustanga siódmej generacji. Nie będę opowiadał o wszystkich, natomiast warto wspomnieć o szefie programu, czyli Michaelu Celentino. Skąd go znamy? Ano na przykład był również szefem programu Lincolna Continental w latach 2013-2017. Głównym projektantem natomiast zostaje Aiden Chang Lili, którego również znamy bardzo dobrze z historii Forda. Między innymi projektował on kilka propozycji modelu poprzedniej generacji. A ja nazywam się Konrad Andraczek i w tym miejscu chciałbym powiedzieć wprost, że wspomagałem się przy tworzeniu tego filmu stroną mustang7g.com, którzy wykonali kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o opisanie całej historii Mustanga siódmej generacji. Lecimy z tym, co nas najbardziej interesuje, czyli plotki, ploteczki, przesłanki na temat danych technicznych nowego Mustanga. Rozpoczynamy od silników i tego, co znamy z poprzedniego modelu, czyli S550. Czego się spodziewamy w nowym? Tego samego tak naprawdę. 2.3 EcoBoost z turbiną rzędowej czwórce, 3.7 V6, 5-litrowy Coyote z V8, no i jakieś mocniejsze wersje, czyli 5.2 litra V8 Voodoo, który znamy z Shelby GT350 i GT350R, no i Predator też 5.2 litra, też V8, które znamy z Shelby GT500.
Podczas jednego z wydarzeń medialnych 3 stycznia 2017 roku dyrektor generalny Mark Fleets wrzucił bombę i powiedzieli, że Ford koncentruje swój plan elektryfikacji na swoich mocnych stronach, czyli pojazdach użytkowych, ciężarówkach, suwach i pojazdach wyczynowych, co zdaje się kierować Forda Mustanga w stronę elektryfikacji. Dodano też, że Ford Motor Company zbuduje hybrydową wersję Mustanga, która zapewni moc V8 i jeszcze większy moment obrotowy. 21 lipca 2017 roku został zgłoszony układ hybrydowy Forda do Urzędu Patentowego. Co prawda data publikacji tego patentu to jest dopiero 24 stycznia 2019, ale tak jak mówiłem, już od 2017 wiedzieliśmy o tym, że Ford planuje rozwiązanie zastosowania dwóch silników elektrycznych po lewej i prawej stronie bloku silnika umieszczonego wzdłużnie do samochodu. Co prawda tutaj widzimy na ilustracji, że jest to rysunek patentowy zastosowany dla silnika V8, ale z opisu tego patentu wynika, że może być to jakikolwiek silnik umieszczony wzdłużnie, więc może być to V8 Coyote, a może być to 2.3 EcoBoost, gdzie też mamy silnik umieszczony poprzecznie. Wtedy napęd na przednie koła jest rozwiązywany tylko i wyłącznie za pomocą tych dwóch silników elektrycznych, natomiast koła tylne napędzane są przez klasyczny układ napędowy. Dodatkowo na naszą listę celowo nie wrzucam silnika 6.8 V8, chociaż krążyły pogłoski, że może on mieć zastosowanie w Mustangu siódmej generacji, ale chyba każdy, kto zdroworozsądkowo myśli, wiedział, że będzie to silnik do zastosowania heavy duty. Płynnie przechodzimy do skrzyń biegów, czyli czego się spodziewamy. Sześciobiegowego manuala Getraga lub Tremeca, tak jak to było w poprzedniej generacji, i dziesięciobiegowego automatu 10R80. Natomiast to, o czym wspominałem, czyli patent na silnik hybrydowy i dwa silniki napędzające oś przednią oraz perspektywa napędu elektrycznego stwarzają możliwość zastosowania innej, na przykład bezstopniowej przekładni. Silnik i skrzynię biegów należy zapakować w jakieś nadwozie, a do tego oczywiście potrzeba platformy. I co mamy tutaj do wyboru? Jest platforma D2C, którą znamy z S550 lub jakaś nowa, bliżej nieokreślona platforma, której jeszcze nie znamy. Do podsumowania zostały już tylko napędy, czyli klasycznie napęd na tylne koła, tak jak kojarzymy Mustanga, oraz w przypadku elektryka lub hybrydy może być zastosowany napęd na 4 koła. Mamy podsumowane ploteczki z lat 2016-2018 i przechodzimy teraz do twardych faktów, czyli do 10 grudnia 2018, kiedy odbywała się Wigilia Forda.
If I come see you to ask you about the future of Mustang and the V8. So first, so the V8 has a future.
It has a future. Yeah.
Prowadzący kanał StankMod zapytał dyrektora generalnego Forda Jima Hacketta o przyszłość Mustanga, w szczególności silnika V8, a on odpowiedział na to, że silnik V8 jest szczególnie chroniony w Fordzie Mustangu, więc tą informację możemy sobie potwierdzić.
I know the Ford guys, we're gonna be getting a hybrid Mustang soon, but are we going to think more Tesla hybrid or MPGs?
Well, I can tell you this, It's too special an idea to have me reveal it.
Następnie Jim Hackett został też zapytany o Mustanga o napędzie hybrydowym, natomiast nie chciał tutaj zdradzać zbyt wielu informacji. W międzyczasie miały miejsce dwa bardzo ważne wydarzenia, to jest 17 listopada 2019 roku odbyła się premiera Mustanga Mach-E i rozpoczęto jego sprzedaż w grudniu 2020 roku. Natomiast ciężko na tamten moment było ocenić, czy będzie to miało wpływ na byt lub niebyt elektrycznego Mustanga S650. Drugą sprawą były obawy wynikające z wprowadzenia platformy CD6 dla Forda Explorera i Lincolna Avigator, ponieważ bano się, że na tej platformie zostanie zbudowany Ford Mustang siódmej generacji i po prostu bardzo urośnie. Natomiast Ford zdemontował te pogłoski pod koniec października 2020, mówiąc, że nowy Mustang nie będzie opierał się na platformie CD6, co jest świetną informacją, ponieważ zarówno w Explorerze, jak i Avigatorze były zastosowane tylko rzędowe silniki czterocylindrowe oraz V6. Ciekawymi informacjami, które podobno przekazały mu dwie niezależne osoby pracujące w Fordzie, podzielił się youtuber Matt Maran.
The base engine is going to reportedly be the EcoBoost 2.3 combined with the F-150's PowerBoost hybrid tech.
Bazowym silnikiem będzie 2.3 EcoBoost, być może z napędem hybrydowym.
Coyote V8 will be offered along with a manual.
Według niego silnik V8 nadal będzie oferowany i to z manualną skrzynią biegów.
The PowerBoost V6 will supposedly be the top engine option.
Natomiast topowym silnikiem miałaby być doładowana V6. Pamiętać należy, że są to informacje z końca lutego 2021, więc nic nie należy brać jako pewnik. W połowie kwietnia 2021 roku Ford Performance wprowadził nowego Mustanga do wyścigów NASCAR, natomiast bazował on na generacji S550, dlatego nie będziemy go omawiać. W podobny sposób pomijam również muły, np. Rousha testującego układy wydechowe, bo nie wiadomo tak naprawdę, do której to jest generacji. 1 października 2021 roku na łamach portalu Muscle Cars and Trucks pojawia się niesamowicie ciekawy artykuł. Ale żeby omówić ten artykuł, to trzeba przemyśleć, w jakim momencie teraz jesteśmy. Przypomina mi się ta scena z filmu Bullitt. Kojarzycie to, kiedy Challengera goni Mustang i W pewnym momencie go dorwał, spójrzcie sami. Teraz historia zatacza koło, jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Czyli tak, wiemy już, że to koniec Challengera jako muscle cara. Dodge skreśla silniki V8, co więcej, skreśla w nim nawet silniki spalinowe. Nowy Challenger ma być tylko elektryczny. A co z Camaro? Camaro to wtedy jeszcze w sumie nie wiedziało, czy ono chce być SUV-em, czy ono chce być czterodrzwiowym coupé. Na pewno nie chce być ani ponycarem, ani muscle carem. Natomiast jak donosi Manoli Katakis, to jest gość, który jako pierwszy, przynajmniej tak się chwali, powiedział, że nie będzie nowego Challengera jako muscle cara czy ponycara. Mówi, że Mustang S650 to nie będzie rewolucja jak w przypadku Dodge'a czy Chevroleta. To będzie ewolucja modelu, nie rewolucja. Zostajemy przy platformie D2C, czyli tej, która była zastosowana w piątej i w szóstej generacji Mustanga. Silniki, ok, 2.3 EcoBoost, czyli ten, który znamy z szóstej generacji, ale zostaje 5.0 Coyote. Co więcej, Manoli szacuje, że z Predatora V8 o pojemności 5,2 litra Ford wyciśnie 755 koni. W sytuacji, kiedy tracimy Challengera i Camaro, Mustang ma mieć 750 ponad koni. A co z hybrydami, co z napędem na 4 koła? Wrócimy do tematu, jak będzie lifting, czyli w ośmioletnim cyklu życia, a najprawdopodobniej po jakichś 5 latach wrócimy do tematu hybrydy. 24 października 2021 roku dowiadujemy się, że faktycznie Ford nadal pracuje, a na pewno pracował nad dwoma silnikami hybrydowymi do 2.3 EcoBoost i do 5.0 V8. Natomiast wydaje się to tylko potwierdzać to, co powiedziałem wcześniej. Ciekawsza informacja pojawia się za to na początku lutego 2022 roku, kiedy dowiadujemy się, że nowy Mustang może mieć rewolucyjną ręczną skrzynię biegów. Ma być to skrzynia manualna, jednak bez konieczności wciskania pedału sprzęgła. Pedał sprzęgła jako czujnik elektroniczny nadal mógłby być, jednak mógłby być on zastąpiony na przykład przyciskiem na gałce zmiany biegów, a nawet czujnikiem nacisku na gałce zmiany biegów, co zastąpiłoby konwencjonalne połączenie linką, a działałoby to podobnie jak pedały przepustnicy, które nie są już połączone bezpośrednio z płytką. Pomijam również bardzo ciekawy patent na spalanie wodoru, który został przedstawiony w połowie marca 2022 roku.
Ponieważ jest to patent na metodę spalania, a nie jako silnik, więc opracowanie całego silnika na pewno zajmie tyle czasu, że może to pojawić się, ale jeszcze w kolejnej generacji. Najbardziej rzetelnymi informacjami wydają się być zawsze te z pierwszej ręki. Takie pozyskano 1 kwietnia 2022 roku od dyrektora pojazdów Forda do spraw performance i ikon, czyli m.in. Forda Mustanga. Ali Jamol był w Australii podczas odbioru Forda Rangera Raptora drugiej generacji i powiedział, że Mustang S650 jest już praktycznie gotowy. Potwierdził też, że Ford patrzy na Mustanga jak na rodzinę i na pewno zostanie on zaprezentowany w przyszłym roku, a silnik V8 jest jednym z filarów Forda Mustanga, z którym jest on kojarzony. Ford rozgląda się oczywiście za zelektryfikowaną wersją nowego Mustanga, ale jest to przyszłość firmy. Wspomina również, że w przyszłości z oferty może być wycofana manualna skrzynia biegów. Stwierdza również, że Mustang jest to marka, która zostanie w gamie Forda praktycznie na zawsze. Po tych informacjach pojawiło się kilka obszernych artykułów, m.in. na portalu Car and Driver w połowie maja oraz na portalu Road Track w drugiej połowie czerwca. Oba artykuły powielały tak naprawdę informacje, które przekazał Manoli Katakis oraz Ali Jamul, więc nie ma co tych artykułów analizować. Nowa informacja, która się pojawiła, to jedynie to, że z silnika o pojemności 2,3 litra EcoBoost najprawdopodobniej zostanie wyciśnięte 320 koni mechanicznych. Tym sposobem dotarliśmy do daty 2 czerwca 2020 roku, kiedy to zapowiedziano oficjalnie premierę nowego modelu Forda Mustanga. W tym momencie kończymy nasz odcinek. Podsumowując, na początku czerwca 2022 roku wyglądało na to, że na szczęście Mustang pozostanie tym, co znamy, czyli dość mocnym ponykarem z napędem na tylne koła oraz będzie można wybrać silnik V8. W przyszłym odcinku zajmiemy się tym samym okresem czasu, natomiast będziemy patrzeć na design. W trzecim odcinku zajmiemy się bardzo gorącym okresem od zapowiedzi premiery Mustanga do dnia premiery. Tam działo się naprawdę dużo, więc stwierdziłem, że warto to rozdzielić. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dajcie znać w komentarzach, czy taka seria przypada Wam do gustu. Oczywiście proszę o lajka i subskrypcję, jeśli materiał się podobał. Do zobaczenia, cześć!